Trochę teraz mało komentuję, gdyż przekazuję telepatycznie swoje... X, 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 X. Patrzcie, jaki fart. Kurde, no co jest? Niech jakiś punkt kontrolny będzie, bo to jest przegięcie. Żebym nie mógł trafić taliba, który stoi za mną. Fuck! Co za frajer jebany, no. Jezu, ja mam gdzieś iść. Dobra, walić tego debila. Dobra, będę iść za tym Woodu, bo on... Kurde. On chyba wie lepiej. Ale byliśmy tak daleko, no. Tak daleko! O, Jezu, jakie to jest żałosne. Ich te ryje głupie wystają ten tu turbany. Długie brody. Naprawdę, teraz to już nie mam żadnego szacunku, żadnej tolerancji dla Arabów. W szczególności dla talibów. Czemu on tak fajnie wygląda, ja nie? Boom, headshot. Boom, headshot. Tego tam to w ogóle się trafić nie da. Co? No i znowu mnie zostawili, no.
Która to?
Changing mag. Move. You're getting hit.
Dobra, jesteśmy teraz w trochę lepszej sytuacji. Bo są tu inni. Tam jest Mother.
Down the hill! Follow the trail!
O, nareszcie. Aj, aj, aj.
We need you back here now! Hold at that ruin!
Cholera, im się tak nudzi, Boże, to...
All right, hold here.
No nareszcie.
Shit. We may need that extraction. Sounds good. We can reinsert higher on the mountain and raise some camp for these targets.
Dobra.
Jimmy, send a helo. We have a possible LZ 400 meters south of our location.
Roger, they are in the air. Contact Prowler 1 is pushing the green.
Naprawdę.
Roger.
Jeżeli ktoś z was w to grał, to też to jest irytujące, że oni mimo wszystko muszą wybiegać, chociaż wiedzą, że i tak zginą.
Asshole. Right. Rabbit, drop him! Target, right. Watch the right.
Że naprawdę jest ich żal za wszystko.
Target down. He's done.
O.
Goodbye. He's done. Goodbye. Contact right. Stay down. Target down. He's done. Hang on, back change. Rabbit, covering fire. Grenade, get down. Get to cover. Enemy down. Got him. Cover fire. Get to the bird.
Here's Prowler. Neptune 1, we have visual on your
Wow, ja nie wiedziałem, że tu mogę być sprintem.
Roger, Prowler 1. Smoke out. Come on, move. Come on, let's go.
Kurde.
Rabbit, get to the bird.
Neptune 1, we are in position at the LZ. We're getting a lot of unstable air. Double time it.
Fuck!
Prowler 1, hold at the LZ. We're on the way.
O kurde, o. O ja.
Jamming us into the slope. This isn't gonna be pretty.
Roger. Look for secondary LZ, Prowler 1. We can move.
Roger, Neptune. Lifting. Banking.
South of that village looks clear. Neptune 1, stand by.
Co ja mam? Ja mam... Aha, ja mam tą przecież... Jezu, ja w ogóle nic nie mówię od dłuższego czasu.
LZ.
A. Stęsknili coś. Ale ja przez całą grę nie wiedziałem, że ja mogę biec sprintem. Coś dobry, tak.
This is Noble 3-5. Fox says you have targets for airstrikes.
Nie.
Confirm.
Roger, Noble 3-5. We need CAS in grid 205889.
Zostawili nas.
We're moving south. Friendlies are inside danger close.
Boże, ten frajer znów tu biegnie.
You need to mark target.
O, ich jest żal. I ich trochę, no.
Roger, Noble 3-5. Stand by.
Neptune 1, we are almost at bingo. Clock is ticking. Mark target. Neptune 1 335, tallies mark. Bombs away. TOT 5 seconds.
5, 4, 3, 2, 1, 0. Boom.
Noble 3-5. Direct hit.
Dziękuję, do widzenia. Deszcz pada? Target no.
You fucking kidding.
Co to jakiś Jezu, myślałem, że to jakiś alien.
Target down. He's down. Target down.
Jezus! Epic Rap Battles of History!
Noble 3-5, we need another pass. Charlie Mike on same position.
Roger, Neptune 1, we have one JDAM ready to go, but you are too close to target.
Roger, Noble 3-5, we won't be. You're cleared hot.
Roger, Neptune 1.
Smoke out! Time to move, Rabbit. Kill.
O, podła maszynko do mięsa, odsuń się. Okej. Pomóż.
They're gonna light up this whole village. Move! Move! Back in the hut, now!
Rabbit, up here. Take my hand.
Come on, let's go!
Dziękuję.
Ah! Fuck! Voodoo, you okay? Okay, I fucking dislocated my shoulder.
O ja.
You're gonna lighten this load. Pick up the 60. 3 to 5 round burst.
O kurde.
But keep them at bay. Can your candy ass carry Rabbit's M4?
Really?
O ja.
That's a yes. Let's move!
Przynajmniej mam lepszą broń i to...
Out of bullets before we run out of bad guys.
Wybił sobie kark, to oj, będzie miał problem.
Roger, proceed south from your current position. We're looking for an LZ west of the village.
Roger, moving. Keep the meter running. Moving! Contact right! Didn't we clear this village last night? I guess they didn't learn the first time.
Ach, myślałem, że ta broń jest bez ograniczeń.
He's down. Move out.
Ja pójdę.
Contact left. Status. Clear.
Czysto, czysto. O, idę, nawet się kąpię. Więc podwójnie czysto. Kamienie.
Target's down slow!
Tu nie wejdę. Czy to jest studnia? Nie. Gdzie ja mam iść? Gdzie ja mam iść? Tam, tak? Tam nie. Co by tu? O, tam jest motherfuckers. Ale tutaj niczego nie zrobię, więc jest sens iść tam do góry, wracać się z powrotem? No nie. Więc tutaj musi być jakieś wyjście. Ale jeszcze nie wiem jakie. Huh? Przeszłem. Oho, oni są tam. Ohohohohoho, talibowie. Lulululu. Jesteście nie bardzo fajni. No fajne miksturki. Cyk, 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 cyk.